Widzimy, że to były realne zagrożenia. Dziś widzimy,
No halo, to Chuck Norris, proszę mnie połączyć z najchudszym premierem Europy, premierem Mateuszem. No siemanko, co tam, Chuck? Mateusz, co ty odpierdalasz w tej Polsce, mi powiedz? Co ty wygadujesz w tej telewizji? No ale zależy, o co pytasz, Chuck, bo ja tyle pierdolę, że ja nie pamiętam już sam, co gadam. No niby, że tam Polska bogata, że, że tam nic nie stracili przez ten kryzys, co to za głupoty, Mateusz? A, to Chuck, no a to taka wiesz, no to jestem politykiem, premierem, to muszę tak gadać. Dla telewizji na potrzeby, a co ty myślisz? To nie jest kawałek łatwego chleba. Takie pierdolenie głupot, no to trzeba się uczyć tego, Chuck. Co ty myślisz, że to takie łatwe je? Czyli to nie ja, Mateusz, prawda, bo ja już nie wiem, czy to ja prawda, czy nieprawda, już mi się jebie to wszystko. No Chuck, to żeś zwariował, chłopie. No jaka prawda? To, to nie jest żadna prawda. To jest dla ludzi, żeby spokojnie się kurwa spało, rozumiesz? Żeby w wyborach zagłosowali, no. To takie nasze polityczne kurwa tematy, Chuck, to nie dla ciebie. Ale myślałem, że ty jesteś mądrzejszy. Ty jako jedyny się dwa razy doliczyłeś nieskończoności i takich rzeczy nie czaisz, kurwa, Chuck. No ja pierdolę, ja ci muszę mówić, ja bidny, najchudszy premier Europy. A, szok normalnie ci mówię, kurwa, Chuck. Słuchaj, bo ja muszę kończyć pomału. Powiedz mi, chłopie, jakoś ci mogę pomóc tam po znajomości? Czaku mój kochany? No nie wiem, Mateusz, może mi tą szczepionkę załatw, co tą dobrowolną poza kolejnością. Chuck, daj spokój, co ty chcesz pół obrota wyjebać na tamten świat? A, daj se spokój z tą szczepionką, ty trenujesz, jesteś zdrowy chłop, nie musisz żadnej szczepionki brać tam. No. Mogę ci załatwić, jak nie wiem, potrzebujesz gdzieś do lekarza, to ci załatwię poza kolejnością, żebyś teleporady nie miał, co? Chcesz jakiegoś lekarza, czy coś ci załatwić? Jo, to dobra, to mi załatw tego, od dupy kogoś, bo mam hemoroida chyba, wiesz, Mateusz? Dobra, to ci załatwię tego lekarza, żebyś nie miał tej teleporady, bo wiesz, tak u mnie w Polsce, to te Polaki mają przez telefon teleporady, to wiesz, żeby się nikt nie dowiedział, bo jak się dowiedzą, to będą wkurwieni, będą te media zaraz pisać, a jeszcze teraz chcą im podatek dojebać, to wiesz, wolę kurwa, żeby cichosza było. Tylko pamiętaj, Chuck, nikomu nie gadaj, dobra? Dobra, Matołek, możesz na mnie liczyć. No to trzymaj się, chłopie, tam, miłego oszukiwania. No dzięki, Bóg z tobą, Chuck.